Na zegarku już godzina 20:15, kwadrans po ósmej. Dziś 24 dzień marca, mamy prawie końcówkę środy Państwa i moim gościem na antenie dziś audycji Halo Przyszłość jest pani poseł Magdalena Łośko, Koalicja Obywatelska. Pani poseł, dobry wieczór, witam serdecznie i gorąco.
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich słuchaczy i pana redaktora.
Pani poseł, no jak to możliwe? Dobrze, że państwo działacie z panem posłem Brejzą, bo inaczej byśmy się nie dowiedzieli w końcu finalnie, gdzie przetrzymywane są respiratory, gdzie rdzewieją te urządzenia, które dziś przecież mogą ratować życie ludzkie, które są na wagę złota, wręcz platyny, których potrzebują lekarze i placówki medyczne. No niestety rząd nie kwapi się do tego, by poinformować o tym, gdzie ten sprzęt przetrzymuje. Pamiętamy przecież proces różnych zakupów, na przykład tych od handlarza bronią. Miliony wydane, miliony jeszcze zadłużenia, które no nie zostało uiszczone w terminie, o ile w ogóle tak zostanie ono spłacone. No i nadal nie ma respiratorów, łóżek covidowych nie ma, są respiratory, są, ale nie wiadomo gdzie, pani poseł.
Dokładnie tak i myślę, że na te pytania czekają wszyscy obywatele w naszym kraju, tym bardziej, że dzisiaj przez nasz kraj przebiega trzecia fala, mamy pandemię już od roku, dzisiaj blisko 30 tysięcy zachorowań, także sytuacja robi się dramatyczna, natomiast sprzętu brakuje i oczekujemy informacji od oczywiście pana Jarosława Kaczyńskiego, wicepremiera, do spraw bezpieczeństwa narodowego i spraw obronnych. To w rzeczywistości jest sprawa bezpieczeństwa narodowego i oczekujemy odpowiedzi, informacji, co z tymi respiratorami aktualnie się dzieje, czy one będą przekazane do systemu ochrony zdrowia, czy tak jak pan redaktor wspomniał, będą gdzieś zezłomowane, bo niestety poprzednia część respiratorów, tak jak wykazał to inni posłowie Koalicji Obywatelskiej, między innymi poseł Michał Szczerba, wskazywał na to, że te 200 respiratorów, które zostały wcześniej przekazane przez firmę handlarza bronią, nie były kompletne, tak? I one tak naprawdę nie do końca nadają się do użytku. I teraz pytanie, czy te...
Po prostu kupiliśmy złom od handlarza bronią, zamiast zużytych pistoletów kupiliśmy coś, co i tak nam do niczego nie będzie służyć.
Dokładnie tak i taka sama obawa jest w przypadku tych zarekwirowanych, bo przypomnę, że w lutym na lotnisku Okęcia zostało zarekwirowane 418 dokładnie respiratorów i teraz pytanie, co z nimi się dzieje? Czy są w magazynach, czy będą użytkowane i włączone do systemu ochrony zdrowia, ratując życie, bo sytuacja naprawdę robi się dramatyczna.
Mhm.
Szpitale liniowe, zarówno liniowe i węzłowe, te główne szpitale odpowiedzialne za walkę z COVID-em, są przepełnione, brakuje rąk do pracy, brakuje sprzętu, pod respiratorami leży coraz więcej osób i tych respiratorów brakuje.
Rośnie liczba hospitalizowanych i teraz pytanie, co dalej dzieje się z tymi respiratorami? To jest bardzo istotne, dlatego że brakuje tak naprawdę, znaczy umowa opiewała na 1241 respiratorów, tak?
Mhm.
200 respiratorów udało się pozyskać, 418 zarekwirowano, a wciąż brakuje 623 respiratorów. No tutaj ta sprawa musi być do końca wyjaśniona, tak nie może pozostać bez...
Pani poseł, nasz rząd już zwykł rekwirować nie tylko respiratory, ale też prawa na przykład kobiet walczących o wolność, zwykł rekwirować Trybunał Konstytucyjny dla siebie i swoich ludzi, mam na myśli panią Przyłębską, więc to jest normalny proces. Ja jestem w ogóle nie zszokowany, nie zdziwiony tym faktem. Jestem wręcz zażenowany, to właściwe i adekwatne określenie, bacząc na to, że przecież ludzie potrzebują tej pomocy. Ludzie potrzebują tlenu, nie mają go, ponieważ pisowska machina sprawiła, że no właśnie, nie wiemy, gdzie są te respiratory. Pani poseł, czy pani wierzy w to, że pan Jarosław Kaczyński w ogóle odpowie na państwa apel? Ten człowiek jest po pierwsze od dawien dawna, od lat odklejony od rzeczywistości. Ten człowiek nie odpowiada nawet na apele ludzi, swoich wyborców, co dopiero mówić o posłach opozycji.
No ma taki obowiązek, ale jak widać z tych obowiązków się nie do końca wywiązuje. Natomiast my jako posłowie, będąc przedstawicielami naszych wyborców, społeczeństwa całego, mamy obowiązek domagać się tych wyjaśnień, domagać się tych informacji i wspólnie razem, bo interwencja została sporządzona wspólnie z senatorem Krzysztofem Brejzą, będziemy domagać się tych informacji. Nie będziemy odpuszczać.
A jaka jest szansa na to, że państwo je uzyskają? Spora, pół na pół, czy niestety, ale prawie żadna?
Nie jestem hazardzistą. <laughs>
No tu jest stawką ludzkie życie.
No, szanse są. Szanse są, póki się gra, mówiąc w języku potocznym, to szansa jest zawsze. My na pewno nie będziemy odpuszczać i będziemy dobiegać prawdy.
Pani poseł, a jak to jest, że przecież no, takie informacje jak zakup tak ważnego, tak istotnego dziś w dobie walki z pandemią i koronawirusa sprzętu jest objęta jakąś tajemnicą? Sam fakt rekwirowania powinien być informacją publicznie, powszechnie dostępną, by wyborcy, by ludzie, by chorzy i ich rodziny mieli świadomość tego, kto podejmuje takie, a nie inne decyzje mające wymierny wpływ na ich życie, a nie tylko codzienność.
Dokładnie tak. Obywatele mają prawo znać, tym bardziej, że chodzi tutaj o zdrowie, życie, bo sytuacja robi się dramatyczna. Tym bardziej chodzi tutaj też o finanse przecież państwa, o budżet państwa. To wszystko powinno być jasne, czyste, przejrzyste, transparentne. Niestety w tej chwili to No, jak większość spraw niestety budzi wiele wątpliwości. Jeden respirator kosztował 25 tysięcy euro za sztukę. To jest mnóstwo, mnóstwo pieniędzy. Tak jak mówię, z tej umowy spółka się nie wywiązała. Brakuje jeszcze 623 respiratorów. Nadal nie wiemy, gdzie one są przetrzymywane, czy będą użytkowane jeszcze kiedykolwiek, czy się w ogóle nadają. Ja podejrzewam, że prawdopodobnie mogą się nie nadawać do użytku ze względu na to, że chociażby w samych informacjach, które wcześniej pozyskaliśmy, chociażby w lutym, jedną z takich informacji było wskazanie, że Ministerstwo Zdrowia czeka na spieniężenie sprzętu, tak? Czyli tak jakby oni chcieli odzyskać środki finansowe, a niekoniecznie zabiegali o to, aby ten sprzęt...
Mhm. To znaczy wycenić ludzkie życie. Powiedzmy to krótko i zwięźle.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Pani poseł, to może warto byłoby pomyśleć w takim razie o jakimś systemowym, długofalowym rozwiązaniu, które usprawniłoby i wyeliminowało taką ewentualność, że przecież no w końcu można zakazać lub nakazać komuś systemowo publikować takie informacje. To też ograniczy państwa pracę do minimum i sprawi, że społeczeństwo będzie świadome i będziemy wiedzieć jedno. Jeżeli rząd kupuje coś za nasze pieniądze, coś, co ma ratować nam życie, to mamy pełną mieć tego świadomość, co, gdzie, u kogo i za ile. Czy jest pomysł na taki projekt, interpelację, rozwiązanie systemowe tego impasu, problemu, przypomnę, dotyczącego nie tylko zdrowia, ale i życia obywateli?
Panie redaktorze, obecnie sytuacja wygląda tak, że po stronie PiS-u niestety oczywiście dzieją się niepokojące rzeczy w każdej sferze i niestety również w tej sferze, ponieważ złożono ostatnio ze strony Prawa i Sprawiedliwości wniosek do Trybunału Konstytucyjnego dotyczący ograniczenia dostępu do informacji publicznej.
Mhm.
I PiS chce całkowicie pozbawić obywateli do tej informacji publicznej. I to jest bardzo niepokojące, że to oni dążą właśnie do takiego rozwiązania systemowego, nieinformowania obywateli o sprawach ważnych, o sprawach finansowych państwa. Chcą pozbawić nas, obywateli, wszelkiej informacji, również nas, posłów, chcą nam utrudnić ten dostęp do tej informacji i dlatego no, my tutaj musimy stać jasno na stanowisku i dobiegać swoich praw. Tak jak kobiety na ulicy, tak my posłowie również musimy walczyć o to i dlatego nie odpuszczamy, pytamy. Senator Brejza również, z tego co wiem, ma wiele spraw sądowych w tej kwestii, ponieważ wielokrotnie nie udzielano mu odpowiedzi i dobiega również swoich spraw w sądzie.
Pani poseł Magdalena Łośko jest cały czas państwa i moim gościem w audycji Halo Przyszłość na antenie Halo Radia. Na zegarku już za pięć pół do dziewiątej. Druga część rozmowy z panią poseł przed nami. Proszę z nami zostać. Na zegarku, jak mówiłem, jest już 25 po ósmej.
Mariusz Rokos i Halo Aktualności to najważniejsze wydarzenia, najciekawsze opinie komentatorek i komentatorów.